Cześć, to Kuba S. Witam was znowu na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam już ostatnią recenzję. Tak, niestety to już będzie ostatnia recenzja w tym, w tym, w tym, co ja gadam, chyba w tej fali, ponieważ Smoka Lloyda na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie sobie, no, nie będę go sobie kupować, także jest to już ostatnia recenzja, ale też bardzo fajny zestaw. Jest to siedem jeden siedem sześć osiem, taki jest numer tego zestawu. I jest to y, smoczy, złoty smoczy motor Jay'a. No i co, tak tutaj się prezentuje ten motor. Jest on w sumie duży, tak? W sensie no, mm, zaj-, zaj-, zajmuje trochę miejsca. Z tyłu się tak prezentuje. Tutaj dominują na pewno kolory czarne, złote, niebieskie. Oraz też gdzieś tutaj są takie tutaj, takie jakby, hmm, takie neonowo-żółte, można w sumie to tak nazwać. Naprawdę wielkie wrażenie robi ta tutaj tak jakby głowa tego smoka, która się rusza i możemy nią sobie tutaj spo-, tego swobodnie otwierać oraz zamykać. Ogólnie tym motorem też się tak fajnie da tutaj no jeździć jak zawsze i bardzo mi się ten motor właśnie podoba. Okej, mimo że jest to naj, najmniejszy zestaw oraz też, no, co za tym idzie, najtańszy z-, zestaw z tej fali, z szesnastego sezonu, e, to i tak figurki są tutaj naprawdę niezłe i już wam tutaj pokazuję je wszystkie po kolei. Zacznijmy tutaj od złotego smoczego Jay'a. Ma on tutaj swoje nunchako piorunów, e, ale w tym zestawie również mamy wszystkie złote bronie. Już tutaj wezmę mu to nunchako, żeby wam to lepiej pokazać. Okej, o kurde, no, stani, co jest? Okej. No i co? Ta minifigurka jest naprawdę superowa. Bardzo właśnie są ładne te smoki. Teraz wam jeszcze pokażę tutaj jego głowę. Tak się prezentuje ta jego tutaj maska. Zawsze wam ją pokazuję, więc w sensie no od tych ninja smoczek, więc teraz też wam pokażę. Okej. No i tak się prezentuje ta jego tutaj, uwaga, twarz. Uwaga, tak się prezentują wszystkie smoki, no, no po prostu ninja w wersji złotych smoków i naprawdę razem komponują się pięknie. Kolejna minifigurka to tutaj, co ja chciałem, czemu chciałem powiedzieć smoczy, to wojownik Gemstone'u, którego już bardzo dobrze znacie z poprzednich recenzji. Dalej uważam, że jest to świetna figurka. Tak się jeszcze prezentuje od tyłu. I na koniec kryształowy pająk, który jest też bardzo ładną figurką. Bardzo mi się podoba i nie rozumiem, dlaczego jest tylko w tym, ze-, w tym zestawie. Jakby jest on tylko jeden, w sensie no, bo, bo go nie ma w innych też zestawach. I nie rozumiem, ponieważ te pa-, pająki przecież odegrały du-, dużą rolę, tak? Ponieważ to one przecież wysyłały zaproszenia do Rady Kryształowego Króla, także no nie wiem, czemu tak zrobili, ale fajnie, że jest cho-, chociaż on w tym zestawie.
To by już było wszystko, ale jeszcze zanim się z wami pożegnam, to chcę wam bardzo, ale to bardzo podziękować za trzysta subskrypcji. Yy, parę dni temu, tak około po, powyżej tygodnia, tak może dwanaście dni temu, yy, podziękowałem wam za dwieście subskrypcji, a teraz mam trzysta, także naprawdę dziękuję wam bardzo, to jest bardzo y, miłe i serio super się cieszę, że tak szybko udaje mi się teraz wbijać te subskrypcje. I oczywiście dalej się będą teraz pojawiały filmy, również coś z, jeszcze z tą falą. Yy, dokładnie wam jeszcze nie, nie powiem co, ale będą takie jakby podsumowania. A zresztą zobaczycie już niedługo. Także co, to by już było wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!